Dzień dobry, nazywam się Aneta Krajewska i jestem pracownikiem Instytutu Budownictwa Politechniki Warszawskiej filii w Płocku. Prowadzę między innymi zajęcia z przedmiotów w zakresie ogrzewnictwa na kierunku Inżynieria środowiska. Jeśli jesteś absolwentem szkoły średniej, lubisz przedmioty techniczne i rozumiesz potrzebę poznawania nowych osiągnięć techniki, możesz się realizować na kierunku Inżynieria środowiska. Po zajęciach ze mną nabędziesz umiejętności projektowania instalacji centralnego ogrzewania w zakresie obliczeń projektowego obciążenia cieplnego, obliczeń hydraulicznych i doboru niezbędnych urządzeń. Posiądziesz również wiedzę dotyczącą nowych rozwiązań stosowanych w instalacjach ogrzewczych i poznasz trendy w strefie stosowanych materiałów i technologii. Nabędziesz też umiejętności posługiwania się oprogramowaniem komputerowym wykorzystywanym w tej dziedzinie. Po ukończeniu studiów i rozwoju praktyki zawodowej możesz pracować w zawodzie projektanta instalacji sanitarnych, inspektora nadzoru budowlanego, specjalisty w szeroko pojętym przemyśle czy kierownika budowy. Zapraszam Cię serdecznie do studiowania na kierunku Inżynieria środowiska.